Lina syntetyczna do wyciągarki elektrycznej, kiedyś uważana za coś niesamowitego, niespotykanego, dzisiaj jest codziennością. Praktycznie każdy samochód terenowy, który ma wyciągarkę, ma aktualnie linę syntetyczną. Oczywiście jest bezpieczna, miła w dotyku, jest po prostu lepsza, ale wszystko to się zmienia w momencie, kiedy nadchodzi zima, jest mróz i cała lina nam zamarznie. Wtedy wszystkie jej zalety schodzą na drugi plan, ponieważ nie da się jej w ogóle użyć. Trzeba ją rozwijać na siłę, jest to bardzo skomplikowane, trzeba do tego używać dużo siły. Czy da się coś z tym zrobić? Moim zdaniem da się coś z tym zrobić i da się zrobić tak, żeby zima nas nie zaskoczyła i żeby lina była przydatna przez cały rok. Wielu z Was ogląda mój film po raz pierwszy i nie wie kompletnie, kim jestem, ale w skrócie powiem Wam, że zajmuję się offroadem od naprawdę kilkunastu lat. I przez te kilkanaście lat dużo się nauczyłem, oczywiście cały czas się uczę, ale mam dużo swoich patentów, którymi bardzo chętnie z Wami się podzielę i chciałbym tym samym zacząć serię odcinków, która będzie pewnego rodzaju poradnikami offroadowymi z różnymi moimi patentami. Dzisiaj zajmiemy się liną syntetyczną w zimie. Jest zamarznięta po wczoraj. No i nie ruszy. I właśnie to jest największy problem, przez który trzeba się zająć impregnacją. Zobaczcie, ja prędzej przesunę to auto, niż rozwinę tą linę. Muszę sobie pomóc silnikiem od wyciągarki, wtedy jest trochę łatwiej. Zobaczcie, po co to robić? Jest -3, także wcale nie jest tak jakoś zimno. Wyciągarka odblokowana. No nie ma szans tego rozwinąć, to jest zamarznięte na beton. Muszę trochę pomóc wyciągarką. A, tu trzeba sprzęgło włączyć. No, wcale nie znaczy to, że ta lina wyjdzie. Generalnie w takiej sytuacji najlepsze, co możemy zrobić, to zapiąć po prostu tą linę do jakiegoś drzewa, słupa, czegokolwiek, odblokować sprzęgło i cofnąć autem. I tak właśnie zrobię, bo nie miałem zamiaru się z tym teraz szarpać. Ale co zrobić właśnie w sytuacji, kiedy w terenie się coś takiego stanie? No i tu jest właśnie problem i po to się impregnuje tą linę, żeby w terenie się z tym nie szarpać. No bo jak już wkleimy auto, to nie mamy możliwości zapinać do drzewa liny i cofać. Musimy to zrobić wcześniej po prostu. Dobra, biorę się do roboty, zapinam linę i cofam. Sprzęgło odpięte, a nie chcę ruszyć.
Dobra, co dalej? Ciepła woda, płyn do mycia naczyń. Musimy ją porządnie namoczyć i wypłukać z niej cały piasek, błoto i cały syf, który jest w linie w środku. Ta lina jest dosyć nowa, więc nie będzie tutaj dużo roboty. Ale jak macie starą linę, to warto z nią zrobić coś takiego. Już wam pokażę, tylko sobie kamerę ustawię. Bierzecie sobie linę i sobie ją całą tak po prostu płuczycie. Jak sobie tak napłuczycie, to z niej wszystko fajnie wychodzi. Najlepiej to robić pod wodą, w ten sposób. To jest dobry patent na czyszczenie liny. Wtedy cały syf z niej wypada i jest czyściutka. Dobra, ja to wyczyszczę i pokażę wam efekt końcowy. Jak macie taki ochraniacz na linę, zwykle one są na początkowym kawałku liny, to przepłuczcie sobie najpierw tak z 2 metry od niego. Jak już przepłuczecie, to go potem po prostu przesuwacie sobie 2 metry dalej i myjecie tą linę od haka do tych 2 metrów. Zwykle lina najbardziej brudna jest właśnie na tym pierwszym kawałku, no bo nawet jak jest nawinięta na wyciągarce, to cały syf właśnie leci na te pierwsze metry, nie? I też się zwykle używa tych pierwszych metrów najbardziej, nie? Tych powiedzmy 10. A ta końcówka tej liny zwykle jest czysta. Ale i tak warto całą sobie przepłukać z soli, z piasku. Warto to zrobić. Jakby się wam nie chciało tego robić ręcznie i zdecydujecie się wsadzić linę do pralki, to po pierwsze pamiętajcie, żeby jej nie prać w wysokiej temperaturze. 30 stopni myślę spokojnie wystarczy. I warto ten hak, jeśli macie opcję, to sobie go odczepić od liny, a jak nie macie takiej opcji, to go pozawijajcie w jakieś szmaty i pospinajcie trytytkami, bo on wam po prostu rozwali pralkę, jak będzie gonił gdzieś tam przy wirowaniu, nie? Wiecie, o co chodzi. No a tak poza tym to nic się nie stało. Znaczy nic się jej nie stanie. Linę mam wyczyszczoną, jest wyprana myślę w sam raz, nie ma tu już żadnego piasku, w niej jest czyściutka. I teraz najważniejszy etap, czyli suszenie. Trzeba tą linę bardzo dokładnie wysuszyć, najlepiej ją dać na jakiś grzejnik albo gdzieś ją powiesić, gdzie jest ciepło. Niech sobie spokojnie z niej cała woda wykapie, wyschnie, bo to jest najważniejsze, żeby ona nie miała w sobie w ogóle wody. Przez tą wodę ona potem jest nie do ruszenia. Także teraz ją daję na grzejniczek, no i czekamy, aż wyschnie. Lina sobie schnie, znaczy na razie sobie tylko kapie. Jak z niej wykapie cała woda, to wtedy dopiero ją dam na grzejnik, bo nie chcę mieć powodzi w środku. A więc no niech sobie tutaj powisi z 2 godzinki. Trochę sobie podeschnie, trochę sobie wykapie i potem idzie na grzejnik.
Linę mamy wyczyszczoną, wysuszoną, bez ani odrobiny wilgoci. To jest bardzo ważne, żeby na tej linie w ogóle nie było wilgoci, bo jakby przez nią ona zamarza, to jest oczywiste. Teraz tak, lina wyczyszczona, dajemy ją do jakiegoś pojemnika, na przykład do wiadra, tak jak tutaj, i impregnujemy. Czym impregnujemy? Właśnie tym, płynem do chłodnic. Jeśli lina jest dobrze wyczyszczona, to możemy ten płyn potem użyć ponownie, nie ma z tym najmniejszego problemu. A więc wlewamy sobie płyn do wiadra. Płyn generalnie nie szkodzi linie. Już to testowałem, on jakby nie ma na nią wpływu. Ten plastik z tej liny jest na niego odporny, a płyn też nie jest w żaden sposób żrący, wiadomo. Tak jak mówię, ten płyn potem można wykorzystać, także to nie jest tak, że on jest do wywalenia po takim zabiegu. Moczymy sobie całą linę w płynie. Polecam do tego ubrać rękawiczki, wiadomo, BHP i tym podobne sprawy. No i w zasadzie nie musimy nawet jej za bardzo trzymać w tym płynie. Ona już tutaj dosyć dużo wsiąkła. Musi sobie odkapać nadmiar i możemy montować do auta. Ten patent naprawdę mega polecam. To jest paseczek taki jakby z pasa transportowego. I on służy do mocowania liny na bębnie w przypadku, kiedy urwie nam się to oryginalne mocowanie, a po prostu chcemy to ulepszyć, bo oryginalny jest bardzo słaby. Po prostu trzeba sobie przełożyć linę przez tą pętelkę, nawinąć na nią jeszcze raz. Już Wam pokazuję, o co chodzi. <clears throat> Dobra, pasek mam przełożony. Jest z tym trochę zabawy, żeby to zrobić w ten sposób. Ale to też przez to, że mam tą linę dosyć grubą. To jest lina dziesiątka, a ten pasek jest chyba do ósemki. Wolałbym, żeby był większy, bo ciężko było to przecisnąć przez to, nie? Ale mam to zrobione i mogę tą linę teraz nawijać dalej, żeby się to zacisło. Ja osobiście nawijam linę pod obciążeniem. Moim zdaniem lepiej się wtedy układa i jak ją potem używacie w terenie, to nie wciskają się zwoje między zwoje, tylko od razu się nawijają na siebie. Niestety podczas zmiany baterii w kamerze chyba źle dopiąłem mikrofon i przez najbliższe kilka ujęć nie będzie dźwięku właśnie z tego mikrofonu, ale po zamocowaniu liny właśnie widzicie, jak ładnie jest ułożona na bębnie pod obciążeniem. Naprawdę polecam nawijać ją pod obciążeniem, bo potem ona przy zwijaniu faktycznie dużo lepiej się układa.
Pojechaliśmy przetestować tą linę. Niestety, <laughs> niestety, niestety i niestety, ani razu się tego dnia nie zakopaliśmy i praktycznie nie było trzeba jej używać. No nie będę specjalnie się dziś wbijał w zaspę tylko po to, żeby przetestować linę, czy zamarznie, czy nie zamarznie, bo widać to było, że nie zamarza, a był naprawdę duży mróz tamtego dnia. Dowaliło śniegu konkretnie, no ale jakby nie była potrzebna wyciągarka i udało nam się bezpiecznie przejechać bez niej. Teraz tak podsumowując cały ten zabieg z liną, powiem Wam tak. Jeżdżę już tym autem od momentu, jak ją zaimpregnowałem jakieś półtorej tygodnia. W tym czasie były różne warunki. Było na plusie, było na minusie, lał deszcz, jeździłem dosyć dużo po drogach, także na całą wyciągarkę, na linę leciała sól, wypłukiwało też ten płyn. No była po prostu tak narażona na takie warunki, jak się zazwyczaj po prostu w zimie, że tak powiem, można spotkać na drodze. I dzisiaj jest taki średni mróz, nie wiem, jest -1, -2, także nie jest jakiś taki mocny, ale pokażę Wam, jak to teraz wygląda po tych kilku dniach. Odblokowywuję sobie linę i dosłownie jednym paluszkiem rozwijam. Lina nie jest w ogóle zamarznięta, wszystko jest w porządku. Widzicie, jest mięciutka. A więc działa. Wiecie, też nie jest to jakby rozwiązanie długowieczne. To nie jest tak, że zrobicie to raz i to Wam będzie działało przez 3 lata. To trzeba, jeśli dużo jeździcie w zimie, dużo jeździcie gdzieś tam po śniegu, trzeba sobie to po prostu robić co jakiś czas. No bo ten płyn będzie po jakimś czasie wypłukany, przynajmniej z tych pierwszych zwojów. Wiadomo, że gdzieś tam głęboko w środku, pod drugim, trzecim zwojem, ta lina już wtedy jest zaimpregnowana bardziej, nie? Ale te pierwsze zwoje zawsze są bardziej wypłukiwane. A więc trzeba sobie na to zwrócić uwagę, że nie jest to rozwiązanie długowieczne, jest to rozwiązanie na jakiś czas, ale naprawdę może nam bardzo dużo pomóc przy jakiejś wklejce w śniegu, kiedy jest nam ta wyciągarka potrzebna, a jest duży mróz. A więc krótko mówiąc, polecam, warto sobie to zrobić, a przy okazji dbamy o linę, która jest dzięki temu czysta. Tyle. Dzięki, cześć. Dzięki, cześć. Słuchajcie, jeszcze taka jedna rzecz. Dużo obrońców przyrody mnie ogląda i pewnie niektórzy stwierdzą, że jest to zabijanie środowiska tym płynem, masakra totalna, degradacja wszystkiego. Słuchajcie, jeśli jesteście faktycznie obrońcami przyrody i się chcecie mnie czepiać, to są takie płyny firmy Borygo. Jest to płyn Eko i ten płyn jest, jak pisze producent, bardzo szybko biodegradowalny. Ulega szybkiej biodegradacji, a jego stosowanie jest bezpieczne dla środowiska naturalnego. Tyle. Dzięki, cześć.